Siemano, jestem Bielak dwadzieścia sześć, a to jest kolejny odcinek, no i kolejny, no nie wiem. Jeśli pamiętacie, osoby, które mnie oglądają e, przed krasnoludzkimi ruinami, mówiłem, że zginąłem część materiału i wróciliśmy do tego samego miejsca, gdzie był nagrywany tamten materiał, tylko tym razem ratujemy duszę Wil-, e, Farkasa, który stwierdził, że ja nie chcę być wilkołakiem, ja chcę umrzeć i trafić do Sovngardu, a nie na pola łowieckie Hircena, więc trafiamy znowu do grobowca Jazgramora. I znając pewnie wielkie duchy, nie pozwolą nam przejść tak po prostu, a jeśli pozwolą, to są głupie i fe. No właśnie, czyli idziemy na wprost. No jak się zaraz nie pojawia jakiś duch, to pierdolę wyłączę. I strzelę focha. No bez jaj. No cóż, widzę, że jednak duchy, niespokojne duchy bohaterów się coś uspokoiły od ostatniego mojego pobytu tutaj. Jak widzicie, piękne ruiny, oczywiście pięknie wykonane, bo to Skyrim, tak wiem, znowu ruiny. Aronei zamknij oczy. No. Dobra, słuchajcie, ta dobiegnę tam i zobaczycie już całość, jak to wyglądało, bo widzę, że no niestety i tak muszę tam dobiec. A zresztą to jest chyba niedaleko, jeśli dobrze pamiętam. Let's go, let's go, let's go, let's go. Ja to sobie oczywiście dopnę do następnego materiału. Let's go, let's go. W ogóle to mam nadzieję, że mieliście udanego Sylwestra. Tak, dobra, nie będę śpiewał. Okay. <laughs> O, dobiegamy? Nie, to nie tu. Dobiegamy, tak, dobiegamy. Fusroda, tororom. O, dochodzimy i zobaczymy, co się stanie. Puszmy głowę wiedźmy kruka. Ui. Teraz musimy zabić tak zwanego wilczego ducha. To jest wilczy duch Farkasa. To jest, wiecie, takie wilkołactwo tylko w sferze eterycznej. No, Farkas się ma.
To już koniec? To jak relaks przy ciepłym kubku przyprawionego miodu.
Mhm.
Natychmiast znikają bóle, o których do tej pory nawet nie wiedziałem. Tak właśnie powinien czuć się wojownik. Bystry i czujny, a nie przytępiony myślami o polowaniu. Dziękuję za twoją pomoc. Jakiś czas zostanę w grobowcu. Wstyd trzymał mnie z dala od tego miejsca, ale teraz chcę to zobaczyć.
Okej.
Mhm.
Aha, czyli... A, mogę wykonać wszystkie zadania dla wszystkich oby... Kurwa, otwierać te drzwi. Będę latał naokoło. Pierdolę. No, to jak widzicie, na tym polegał ogólnie ten quest, na przebiegnięciu tych wszystkich. No oczywiście to było dużo przeciwników, dużo duchów, które trzeba było wyeliminować. Niestety właśnie wtedy render mi odmówił posłuszeństwa i zarenderował na minimalne, a usunąłem wcześniej materiał. Tak wiem, nawet pewnie nie naży... Kurwa, mogłem iść tędy. A chuj, dobra. Normalnie, słuchajcie, to będzie doklejone do następnego materiału, który będę nagrywał. Nie mam pojęcia kiedy, ale pewnie będę. Bo oczywiście trzeba. E, dziękuję za uwagę w tym krótkim epizodzie, w którym pobiegaliśmy sobie tam, gdzie normalnie powinienem się nakurwiać. Amen. Dacie wiarę, że Wilkas też chce się oczyścić? Lecę po głowę wiedźmy.
Wiecie wiedźmy.
Nie myślałem, że będę tam grał, bo nie wiedziałem, że tu trafię. Gdzieś w poprzednim odcinku mieliśmy szukać tak zwanego Esberleta. Esberla. Oczywiście znalazłem go i patrzcie, co tu się stanie. Kogo my tu mamy? Talmor? No nie, ja bym się was tu nie spodziewał. Mhm. Serce w dupę te twoje pieczarki. Boom, headshot. Leżeć. Ale macie fajne szaty. Wasze szaty mogę podnosić, a teraz, kurde, byłem tu już ostatnio.
Chcesz mnie pokonać? To nie wykonane.
Jesteś bardzo zadufana w sobie, jak na to, że padłaś na jednego hita. Ja jesteś ciekawego, dziękuję ci. Że naprawdę dziękuję.
Fus?
Też chcecie wesprzeć mnie? Oj, dziękuję. Dobrze, już nie będę was przeszukiwał, bo widzę za nudzę. Tępe choje. Wszystkiego najlepszego z okazji roku dwa tysiące dwunastego. A to już wiem, kto to jest. On z takimi śmiesznymi drzwiami z zasuwką, bo ja to już byłem na dole, wiecie? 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 Kiedyś mi się nudziło. Tak, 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 wiem, jest sobie. Nosa, nosa. Labirynt szczurzych nor. Jak to w ogóle brzmi? Właśnie, ja się tu zgubiłem wcześniej. E -e. Talmorze, Talmorze, gdzie ja cię tu znajdę? Aha. Aha, muszę to otworzyć, okej. Okej, spoko. To był ciężki zamek. O, znaleźliśmy go. Otwórz zasuwę.
Idź sobie!
O, siema Esbern.
Co? Nie, to nie ja. Nie nazywam się Esbern. Nie wiem o czym. Delfin? Jakim cudem udało ci się ją znaleźć?
Jak ktoś się tam śmieje.
A ona skierowała cię tutaj. I oto jestem złapany w pułapkę.
Oj, perswazja.
Niczym. Więc Delfin nadal prowadzi walkę, choć minęło tyle lat.
No.
Lepiej wejdź do środka i powiedz mi, jak udało ci się mnie znaleźć i czego chcesz. Wejdź, wejdź! Nie możemy rozmawiać o tym w szczurzych norach. To zajmie tylko chwilkę.
Ten się zawsze zacina. O, proszę. Jeszcze tylko kilka.
Stary. Nie odsuwaj mi zasów, tylko otwieraj.
Zrobione. Proszę, wejdź. Czuj się tak lepiej. Teraz możemy porozmawiać.
<laughs> Fajne drzwi. Ty, może taki patent w pokoju zastosuję.
Więc Delfin wciąż walczy.
To dobre, dobre.
Myślałem, że do tej pory zdążyła zrozumieć, że nie ma...
Jak to nie ma nadziei?
Jeszcze do tego nie doszliście? Co jeszcze musi się stać, byście się obudzili i zobaczyli, co się dzieje?
No jesteś pierdolonym pesymistą.
Alduin powrócił, jak przepowiedziano.
No to go jebniemy.
Smok z zarania czasów, który pożera duszę zmarłych. Nikt nie ucieknie przed jego głodem, ani tu, ani w za... Próbowałem im powiedzieć, nie chcieli słuchać. Durnie. Wszystko się spełnia. Mogłem jedynie obserwować.
No to ten, który budzi.
Tak. Tak. Widzisz? Wiesz? Ale... O tak. Tylko smocze dziecię może go powstrzymać.
No cholera, ja nim jestem.
Wygląda na to, że bogowie mają nas już dość. Zostawili nas samym sobie, jako zabawki w rękach Alduina.
Jest jeszcze nadzieja, S B, nie jestem smoczym dziecięciem.
Co? Ty? Czy to moczyli? Wciąż jest nadzieja. Bo musimy iść. Szybko. Zabierz mnie do Delfin. Mamy wiele do omówienia.
Masz tu jakieś wyjście?
Ale daj mi jeszcze chwilkę.
I się przebierze i będzie w pełnym rynsztunku.
Muszę zebrać kilka rzeczy.
O, rozchód mu się przyda.
Tego mogę potrzebować. Nie, nie. Bezużyteczne śmieci. Gdzie ja położyłem swój opatrzony przypisami Anuad?
Nie mam pojęcia, ale masz tu coś fajnego? O, aż się cieszę, że spojrzałem. No gdzie on może?
Jedną chwilkę. Wiem, goni nas czas, ale nie wolno nam zdradzać sekretów Talmorowi. Muszę przynieść jeszcze coś.
E.
Cóż, to chyba wystarczy. Chodźmy.
Pancerza nie masz, czy... czy... <laughs> Aha, okej.
Kto tam?
Talmor! Witajcie, Talmorczycy, mości panowie, proszę bez awantur. Ja nie lubię przemocy. Widzisz, ja po prostu nie rozumiem przemocy. Nie dość, tylko zdychaj. W sensie nie rozumiem przemocy. Proszę o wybaczenie. Naprawdę nie...
Tak?
Oh.
O co chodzi?
<laughs> Siema.
E, wychodzimy. Dziękujemy, już wychodzimy. Proszę zamknąć drzwi. Mosa, mos... O, zawsze się. Za dużo wykonuję tych questów głównych. W ogóle nie zajmuję się side questami. Czy tu będzie jakiś Talmorczyk? Chodźcie, dajcie mi swoje te, te, te płaszcze z kapturami, bo one mają duże ten, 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 tego. A, to widać, że tu byłem. Wszędzie pusto. Mm, Talmor? Talmor? E, Talmor? Ta... Co? Um, nie, to nie tu. Do góry. Tal... Nie, on już nie żyje. Tal... Nie, tu nikogo. Talmor, czy... Tu też nic? Hmm. Pewnie będą w wyszczerbionej bani. A tam są moi kamraci. Um, Esbern? Um, nie no, my tam nie wracamy, nie? A przynajmniej w wyszczerbionej bani ich nie ma. A, to pewnie w zbiorniku już będą. A czemu nie wyszliśmy na skróty drogą tą od góry? A, bo to wyjście jest tutaj. Ty, co wy się tu tak zablokowaliście?
Hmm?
Do góry! Come on! I na wyjściu pewnie, gdy otworzymy bramę.
A teraz zapłacisz za wtrącanie się w sprawy Talmorczyków.
Ostrożnie!
A no właśnie, tak myślałem.
Robię się na to za stary.
Wcześniej nagrywałem, że ona nas będzie chciała zabić, ale wydawało mi się, że się pomyliłem, ale miałem rację. Bo, że tak powiem, za, z, kiesz z kieszeni ukradłem jej liścik, który właściwie polegał na kontrakcie na mnie.
Musisz mówić głośniej. Jestem trochę przygłuchy. Powinniśmy iść dalej.
No i miałem rację, jak widzicie, no tylko kurwa, <laughs> skasowałem to, bo stwierdziłem, że mam obsesję. Rzecz na puszczę i pewnie tam też będzie Thalmor. Bo przecież zawsze tak jest w grach, że tam, gdzie masz przenieść się z daną osobą, nagle okazuje się, że Thalmor odnalazł tą drugą osobę i próbują wszystkich zamordować. Ui. To pewnie Thalmor wskrzesza, tak jak już mówiłem. O, nie ma nikogo? Smoka też o dziwo nie ma. No to powiem wam, jestem pod wrażeniem, że na pewno gram w Skyrima. This is Skyrim. Dovahkiin, Dovahkiin, Nowy Witaj!
Trzeba ci czegoś?
No przyprowadziłem ci ziomka. No. Ach, no, koniec.
Delfin! Ja... Dobrze cię widzieć.
Kurwa, mam zły kaptur na głowie.
Minęło mnóstwo czasu.
Ja mam...
Też się cieszę, że cię widzę, Esbernie. Minęło tyle czasu, stary przyjacielu.
Tak, jesteście stare, tępe chuje.
Tyle czasu. Cóż, udało ci się tu dotrzeć.
O jest!
I to nawet w jednym kawałku.
O jest!
Dobrze. Chodź, wiem, gdzie możemy porozmawiać. Orgnar, stań na chwilę za ladą, dobrze?
Ty w tym stroju stajesz za ladą, no nie?
Tak, jasne.
Tędy.
I zobaczycie, że Talmor tu wparuje, bo się okaże, że nas... I się okaże, że nas śledzono. Chodź tu, ej. Kochana, chodź. Chodź, musimy zamknąć naszą narnię. No chodź tu. To zamknę drzwi przed tobą. Ha, ha, ha. Nie będziesz nas podsłuchiwać. Siedź tam. No, róż... Nie mogę zostawić zamkniętych drzwi? Ty. No. Mmm, fajne masz oczy.
No dobrze. Zakładam, że wiesz o...
A smokach, o tak, smocze dziecię w rzeczy samej.
O tak, smocze dziecię, w rzeczy samej. Oczywiście to wszystko zmienia. Nie ma czasu do stracenia. Musimy odnaleźć. Pozwól, że ci pokażę.
O, mapa smoczych kurhanów.
Wiem, że gdzieś to miałem.
Tu mi się jakoś przyda.
Esbern, co?
Daj mi jedną chwilę. A, jest!
Co?
Chodź, pokaż. Widzisz? Tutaj. Niebiańska przystań, wzniesiona wokół jednego z głównych obozowisk wojskowych Akawirczyków na pograniczu podczas podboju Skyrim.
Przesuń się. Chcę posłuchać.
Wiesz, o czym on mówi?
Ciii. To tutaj zbudowano ścianę Alduina, by w jednym miejscu zgromadzić całą wiedzę o
Wszystkie słowa?
zabezpieczenie przed zapomnieniem, jakie niosą ze sobą wieki.
A.
Tak czy inaczej było to mądre i przewidujące posunięcie.
I tam jest wpisana prawda, jak go pokonać?
Pomimo ogromnej sławy ściany Alduina w tamtym czasie, jednego z cudów starożytnego świata, jej lokalizacja była owiana tajemnicą.
Esbern, do czego zmierzasz?
Esbern! Esbern!
Mówisz więc, że nie dane ci było słyszeć o ścianie Alduina?
Esbern, kurwa mać, Boże.
Żadnemu z was?
Mi było.
Zapomnijmy o tym. Czym jest ściana Alduina i co ma wspólnego z powstrzymaniem smoków?
Ja wiem, choć nie wiem, gdzie to jest. Aż się muszę napić.
Na ścianie Alduina starożytne ostrza zapisywały wszystko na temat Alduina i jego powrotu.
Ach.
Po części to historia, a po części przepowiednia.
Pyszna zielona herbatka.
Wiedza o jej lokalizacji zaginęła na przestrzeni wieków, ale mnie udało się ją odnaleźć. Po prostu o niej zapomniano.
Do rzeczy, zaraz Talmor przyjdzie.
Archiwa ostrzy skrywały tak wiele tajemnic. Mnie udało się ocalić jedynie kilka skrawków.
Uważasz więc, że ściana Alduina powie nam, jak go pokonać?
No tak, raczej.
Cóż, tak, prawdopodobnie.
Ja to mój debilizm jestem w stanie to przeczytać, w sensie zrozumieć.
Nie możemy mieć pewności, dopóki tego nie znajdziemy.
Mhm.
A więc niebiańska przystań. Wiedziałam, że można na ciebie liczyć, Esbernie. Znam ten rejon pogranicza, o którym mówi Esbern. To niedaleko miejsca zwane... Możemy spotkać się z tobą na miejscu albo udać się tam wspólnie, jak wolisz. Twój wybór. Podróżowanie oddzielnie może... Nie martw się, sprowadzę tam Esberna w jednym kawałku.
Tak, wierzę ci. Primo, sprawdźmy mapę. A to to chcę i tak. Ja to sobie potem przeczytam. A ja chcę... Gdzie jest to, co ja podniosłem? Ej, ludziska. Podniosłem mapę smol... O, właśnie. Jak nie mogę? Chcę wszystkie po prostu zobaczyć.
Będziemy na ciebie czekać przy iglicy kart. Powodzenia!
Dobrze. Wolę tam dotrzeć na pieszkę. W sensie, no, na pieszkę to ja tam i tak nie dotrę, ale przynajmniej nie będę się z nim biedak pojebany. Dun, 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 dun. Aha, tam mnie nie było, ale byłem w jaskini urwiska ślepców. Oh yeah. Assassino! Assassino! Asa a, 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 assassino! Szybciej ten loading, szybciej, szybciej, szybciej. Jej, mój patataju, mój wierny patataju, choć zabiłem twojego właściciela. Nie. Chyba słyszę smoka. Piękna pogoda jak na Skyrim. Tak, miałem rację, że słyszę smoka, bo oczywiście jakby to nie był smok, to bym... Skyrim by zwariował, że nie puścił na mnie smoka. O wilku mowa. Ciekawe, czy chce atakować, czy nie. Cześć, krabie. O, muszelka. Hmm. Cześć, krabie. O, no to wcale nie wygląda jakoś podejrzliwie, że tu była jakaś ściana smocza, szczególnie te ozdoby, czy ten tam lew. Nie, to zwykła ścianka. Pata, pata. Powiem wam, że ostatnio częstotliwość ataków smoków na mnie się strasznie zwiększyła. Że już mam smoczy pancerz, teraz tylko ulepszam. Haha, lans. E, no ale oni nie mieli wchodzić beze mnie do środka. Te czerwone strzałki to te kraby, nie? Chyba. Dobra, smok tam lata. Gromowładni! W sensie, te, te, te. Te, te. No, ci krzykliwi.
Tutaj! Cholera, gdzie się
Przede mną się nie schowasz.
Renegaci, ale wiecie co, ja pomogłem waszemu przywódcy się wydostać, a wy mnie próbujecie zabić.
To już koniec!
Już nie żyjesz!
Co?
Nie
Okazja do treningu zawsze mile widziana.
Co ty masz zrobione z sercem? Czy się stanie to, co myślę? O Jezus Maria. No, siema, wpadliście. Masakra.
O, wygląda obiecująco.
Tak. To bez wątpienia robota Akawirska.
O, biedne. Wiem, ja też jestem wilkołakiem, wiesz? Ja też wiem, co to znaczy nie mieści się w ten...
Musimy opuścić ten most.
No nie, czyżby?
Te filary muszą mieć jakieś znaczenie.
O nie.
Tak. To symbole Akawirczyków. Zobaczmy. Mamy symbol króla i wojownika. I oczywiście symbol smoczego dziecięcia. To ten, który wydaje się mieć coś na kształt strzały wskazującej w dół, ku podstawie.
No, to jest król. To jest wojownik, chyba.
Tak, właśnie tak. Symbol na kolumnie po lewej.
Widzę. No, i co w związku z tym?
Biorąc pod uwagę, że niebiańska przystań została zapieczętowana na wypadek powrotu smoczego dziecięcia, to spróbowałbym obrócić wszystkie kolumny w kierunku tego symbolu.
No okej.
Nie wiem jakim sposobem, ale się udało. Zobaczmy, co jeszcze dawne ostrza postawiły nam na drodze.
Dziwki, koks i kokaina. Hmm. O kurwa. Musimy stąpać ścieżką smoczego dziecięcia.
Czekaj.
Dlaczego się zatrzymujesz?
Powinniśmy tu zachować ostrożność. Widzisz te symbole na podłodze?
A, o, a, o. Fuck.
A, Esbern ma rację. Wygląda to na płyty naciskowe.
Zachowaj ostrożność.
Okej.
Przejdziemy na drugą stronę, gdy będzie bezpiecznie.
Fuck. Nie we mnie.
Zachowaj ostrożność.
Teraz powinno być. Ruszajmy.
Tak, tak. Sądzę, że jesteśmy blisko wejścia.
Aha, no to jak nie było ciężko się skapnąć. Wiecie, wiedząc, że oczekiwania na przyjście smoczego dziecięcia.
Aha. Coś czuję, że ktoś się obudzi. Jestem ciekaw kto. Em, czy mam szukać, bo kusi?
Cudownie. I w jakim dobrym stanie.
Kusi. Chuj. A, to, to polega na tym, że do tego się mówi. Cześć.
A, a oto i krwawa pieczęć. Jeszcze jedna dawno zapomniana sztuka Akawirczyków. Bez wątpienia aktywuje ją. Cóż, krew. Twoja krew, smocze dziecię.
Aż tyle?
Spójrz tutaj.
Esbern zapewne ma rację.
Można zobaczyć, jakim szacunkiem
Spróbuj użyć swojej magii na wyrytej w
Dobrze, ciężko.
ostrza darzyły Remana Cyrodiila.
podłodze pieczęci. Udało się.
Moja ręka.
Spójrz, wraca do życia.
O.
Udało ci się. Tam jest pieczęć.
Cześć, wielka głowa.
Prowadź, smocze dziecię. Zacznij od postawienia pierwszego
Tak, tak, chodźcie. Wbijamy na imprezę. Jezus, niebiańska kuźnia, w ogóle jak to wysoko brzmi. Zapal się. Czy na pewno ktoś chce, żebym tu był? Dlaczego tu jest aż tak otwarty teren? I gdzie jest Esbern i spółka? No więc jak mi serce nie wyskoczy, to będzie dobrze. Co tu miałem zejść? Coś było w ogóle? O ja. O Jezus, wiecie co to jest? Z thrillera! Czy to była całe? To jest Alduin, tak! Ten Anduin czy Alduin. Ja nie mogę. To musimy na nich czekać, tak? Ale jeszcze zanim oni... No już idą, ale... Dovahkiin, Dovahkiin, Venus Farin. Uuu. Tu zaraz sobie przyjdę.
Ostrożnie!
O, widzę, że palicie wszystko, no to dobrze. Powiesz mi coś ciekawego, starcze? O, wbił ci się... Wbija ci się... Never mind. Ruszaj.
Na kości Szora!
No nie!
Jest! Ściana Alduina.
O nie, naprawdę.
W doskonałym stanie.
Dobra, wiem, jestem upierdliwy.
Nigdy wcześniej nie widziałem wspanialszego przykładu płaskorzeźby z wczesnej drugiej ery Akawirczyków.
Czy nie jest znaczek Obliviona?
Esbern, potrzebujemy informacji, a nie wykładu z historii sztuki.
Zamknij się, ja chętnie posłucham.
Tak, tak.
Ja tu widzę Dragonborna, Alduina, Smoki, Kurhany, itp, itd.
Zobaczmy, co my tu mamy. Spójrz, to Alduin. Ta tablica pokazuje zaranie czasów, gdy Alduin oraz smoczy kult rządzili Skyrim.
Czyli Draugerowie? Draugerowie czy Drau... Draugerowie?
Tutaj ludzie sprzeciwiają się swoim smoczym władcom podczas legendarnej smoczej wojny.
O nie! O nie!
Upadek Alduina stanowi najważniejszy element ściany.
O mój Boże, pokonał go krzykiem?
Widzisz? Tutaj spada z nieba. Języki Nordów, mistrzowie głosu, zebrali się przeciwko nim.
No tak, językiem każdego jest... Nie, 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 nie.
Wiadomo, jak go pokonali?
Językiem, nie? Taki suchar.
Czy nie po to tu jesteśmy?
Ach, cierpliwości, moja droga. Akawirczycy nie byli zbyt bezpośrednimi ludźmi. Wszystko ujęte zostało w alegoriach oraz mitycznym symbolizmie. Tak, tak. Te wici, które wydostają się z ust norskich bohaterów, to akawirski znak symbolizujący krzyk.
Mhm.
Ale nie sposób dowiedzieć się, co ten krzyk
Aż sobie krzyknę.
Chcesz powiedzieć, że użyli krzyku, by pokonać Alduina?
Nie no, co ty, posiada tą zdolność ty prawie tylko i wyłącznie smoczy dzieci, no i
Na pewno?
Hmm.
ci...
Och tak.
Tak!
Najpewniej coś związanego ze smokami albo samym Alduinem.
Powiedzieli, że jego matka jest kurwą.
Pamiętaj, tę ścianę wzniesiono ku przestrodze przyszłych ostrzy.
No wiem, wiem, ja pierdolę cię. Zaraz idę spać, spokojnie. O kurwa, ale już nagranie długo poszło.
Nic nie znalazło się tutaj przez przypadek.
O nie.
A więc szukamy krzyku.
A niech to.
A niech to. Potrafisz sobie wyobrazić coś takiego? Krzyk zdolny strącić z nieba smoka?
Może ci się nie wydać, ale tak. Siwobrodzi mogą coś wiedzieć, co prawda.
Pewnie masz rację. Liczyłam, że uda nam się uniknąć mieszania ich w tę sprawę. A świetnie. Miło, że już cię przyjęli w szeregi swojego małego... Rozejrzymy się po niebiańskiej przystani i zobaczymy, co... Niech Talos macie w swej opiece.
Dziękuję ci. Dobra, dobra, bawcie się, ja idę po itemy. Tego nie chcę, tego nie chcę. O, to chcę.
Okej, okej, okej. Jeszcze przelećmy się to. Dovahkiin, Dovahkiin, Nowy Farin. Kufer. W kufrze skóry. Okej, przydadzą się, wszystko się przyda. A czy możemy reaktywować? O kurwa, tu jest kieł. Możemy reaktywować ostrza? Fajnie by było swoją drogą. Widzę, że tu kurde dość ostro było, skoro tu same skóry. Dovahkiin, Dovahkiin, Nowy Swarin. U. Tudum. Już. O, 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 o. Lagi, lagi, lagi. W sensie ścinka, ścinka, ścinka. Flaps, flaps, flaps i te sprawy. Co jest, jak dojdę tu? Skyrim. Jak dojdę tu? Skyrim. Aha. Ciekawe, kiedy tędy wyjdę. I czy na zewnątrz będzie Thalmor takie jak kuku? E, przecież tak wy... G, nie mogliśmy tędy podejść? Swoją drogą w Oblivionie wyglądało bardzo... No dobra, nie bardzo, ale też w takim, takim, takim Japanese style'a. Dobra, słuchajcie. To koniec, bo nie wiem, ile się nagrało, ale myślę, że wam starczy. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Widzę podróżnego. Widzimy się w kolejnym odcinku Let's Play Skyrim. Nie trafiłem. Bullshit. Do usłyszenia.